W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny święty Michale Archaniele, Książę Wojska Niebieskiego, bądź naszą obroną w straszliwej wojnie, którą toczymy z księstwami i mocami, z władcami tego świata ciemności, duchami zła. Przyjdź z pomocą człowiekowi, którego Bóg uczynił nieśmiertelnym, stworzył na swój obraz i podobieństwo i wykupił za wielką cenę od tyranii szatana. Tocz dzisiaj tę bitwę u Pana razem z aniołami świętymi, jak już walczyłeś z liderem dumnych aniołów, Lucyferem i jego odszczepieńczym wojskiem, którzy byli bezsilni, by oprzeć się Tobie, a nie było już dla nich miejsca w niebie. Ten okrutny, starodawny wąż, którego nazywa się diabłem lub szatanem, który zwodzi cały świat, został rzucony w otchłań ze swoimi aniołami. Oto ten prastary wróg i morderca ludzi nabrał odwagi, przekształcając się w anioła światłości, wędruje z całym tłumem złych duchów, atakuje ziemię w celu wymazania imienia Boga i Jego Chrystusa, by schwytać, zabić i rzucić na wieczną zgubę dusze przeznaczone do korony wiecznej chwały. Ten niegodziwy smok wylewa jak najbardziej nieczystą powódź, jad swojej złośliwości na ludzi o zdeprawowanym umyśle i skorumpowanym sercu, ducha kłamstwa, bezbożności, bluźnierstwa i zgubny oddech nieczystości i wszelkiego występku i bezprawia. Ci najsprytniejsi wrogowie są przepełnieni i upici goryczą wobec Kościoła, małżonki niepokalanego baranka i położyli swoje bezbożne ręce na tym, co ma najświętsze. W samym świętym miejscu, gdzie ustanowiono stolicę świętego Piotra i tron prawdy, jako światło świata wyniosą na tron swoją ohydną bezbożność z niecnym planem, że kiedy uderzą w pasterza, rozpierzchną się owce. Pokaż się, niezwyciężony książę, udziel pomocy przeciwko atakom zakupionych duchów na lud Boży i daj mu zwycięstwo. Lud czci Cię jako swojego opiekuna i patrona. Tobą chlubi się Kościół Święty, jako obroną przed złośliwą mocą piekła. Tobie Bóg powierzył dusze ludzi, które mają być doprowadzone do niebieskiej szczęśliwości. Och, módlcie się do Boga pokoju, żeby położył szatana pod naszymi stopami, jak dotąd podbitych, by już nie mógł trzymać ludzi w niewoli i szkodzić Kościołowi.
Ofiarujemy nasze modlitwy przed oczyma Najwyższego, żebyśmy mogli szybko zjednoczyć sobie miłosierdzie Pana i pokonując smoka, starodawnego węża, który jest diabłem i szatanem, byś Ty znowu zniewolił go w otchłani, żeby już nie mógł zwodzić narodów. Amen. Spójrzcie się na krzyż Pana, rozproszcie się wrogie mocy. Lew z plemienia Judy podbił z rodu Dawida. Udziel nam Twego miłosierdzia, Panie, bo mamy nadzieję w Tobie. Panie, wysłuchaj mojej modlitwy i niech moje wołanie dojdzie do Ciebie. Módlmy się. Boże, Ojcze naszego Pana Jezusa Chrystusa, wołamy do Ciebie i jako petenci błagamy o Twoją łaskę, żebyś za wstawiennictwem Maryi, zawsze niepokalanej Dziewicy i naszej Matki i chwalebnego świętego Michała Archanioła raczył nam pomóc przeciwko szatanowi i wszystkim innym duchom nieczystym, które wędrują po świecie na szkodę rasy ludzkiej i na zgubę dusz. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, osłoń nas przed oczami złych duchów. Zechciej posłużyć się chórami anielskimi, aby one zablokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, pracy i tym podobne. Spraw w swojej łaskawości, o wieczny Boże, Trójcy Świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, praca, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Święty Michale Archaniele, kocham Cię, ufam Tobie i zapraszam Cię do mojego życia.